Cześć Ludkowie. Mamy połowę września. Przyjechaliśmy na jeziorko. Bardziej zostaliśmy zmuszeni przyjechać na to jeziorko. Cóż, byliśmy tutaj kiedyś, nie połowiliśmy za bardzo, poza drobnicą. Ale inne wody wylane, albo wysokie stany, bardzo wysokie stany wody rzek, nie da się łowić. No więc przyjechaliśmy sobie dzisiaj tu. Połowimy z Marcinem kilka godzin, zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Jak już człowiek rano wstał, no to wieje dość mocno, a tu jest szansa, że jesteśmy zasłonięci drzewami, taką fosą i liczę na to, że nie będzie tak bardzo wiało. A jak będzie, to zobaczymy. Może coś się złowi. Może się coś złowi. <laughs> Marcin się rozbił obok. Pójdziemy do niego i zobaczymy. Proszę. Kolega Marcin już łowi. Jak kolego?
Siema. Znaczy nie łowię, no na razie ręce sobie. Wstępnie.
Przygotowany?
Wszystko mam, mam zanętę, mam konopie, mam kukurydzę, mam kasterki. No i sobie nęcę. Daleko nie rzucam, bo to jest dosyć głęboko. Będę łowił na skarpie w połowie wody. Być może to jest 6 metrów, także na 3 metrach będę próbował łowić.
Nie.
Panie, połowiłem tutaj latem. Może gdzieś półtora miesiąca temu. Nieduże leszcze, ale były, brały fajnie.
Zaglądniemy.
No ja co robię?
Proszę.
Czopuję sobie.
Kasterki, robaki, konopie, kukurydza, energy drink.
Wkładam konopie, kukurydza, kastera też. I czopuję z drugiej strony.
Proszę bardzo.
I jedziemy do 10 koszyków. I będę próbował łowić. Ten duży koszyk będę używał może jeszcze z pół godziny. Potem zmienię na mniejszy.
No i zobaczymy. No generalnie ryba powinna teraz brać, żerować dosyć ostro, a że będę starał się podać dużo zanęty. Zobaczymy, może się uda.
Dobra, ja mam do przetarcia jeszcze trochę zanęty i zobaczymy,
Zobaczymy się potem, później zobaczymy.
co się uda w ogóle złowić.
Złowić.
Dobra, ja wracam do siebie, przecieram zanętę i zaczynam.
Przecieraj.
No to nara.
Nara.
A więc łowimy już półtorej godziny i powiem wam, że ponad godzinę łowienia, nęcenia, nawet brania nie było. Więc próbowałem, wiatr wieje z prawej na lewą, więc spróbowałem, mówię, 3-4 metry, oj, siedzi, 3-4 metry od, o, ładnie kopię, 3-4 metry od trzcin, prawda? Odległość 15 metrów ode mnie. No i fajna płotka. A nawet nie płotka, a wzdręga. I łowimy blisko. Mówię, 15 metrów rzucam od siebie. 4-5 metrów od trzcin. Ogólnie drobnica, ale przynajmniej się człowiek bawi, a wiecie, ja jestem niecierpliwy i siedzieć pół dnia czy cały dzień, bo może tam leszczyk wejdzie, może wejdzie, może nie. To no nie cieszy mnie to. Ja lubię, jak się coś dzieje, nie bierze większa ryba, to się bawię z drobnicą, nie? Ale przynajmniej coś się dzieje. No. Coś się dzieje, jakiś okoń, jakieś skimmersiki, wzdręgi, płotki. Zrobiłem zanętę stricte pod leszcza. A stricte pod leszcza, po prostu korzenną.
Ale nastawiając się dalej na głębszej wodzie przez godzinę ani ja, ani Marcin, który siedzi obok, najmniejszego brania. Więc ile tak można siedzieć? No to przerzuciliśmy się bliżej. I się okazało, że ryba zgodnie z wiatrem, który niesie robaczki, niesie różnego typu z wodą, różnego typu pożywienie. No i ta płoć jest blisko. No i tak sobie odławiamy, bawimy się. Przez pół godziny, może 20 rybek chyciłem. Ale pogoda nam się udała, naprawdę. Rano wiało okropnie. Miał być jeszcze jeden kolega z nami, ale zrezygnował, bo zobaczył gdzieś tam na internecie, że ma wiać okropnie i odpuścił. No my przyjechaliśmy, bo jak już człowiek wstał rano, no to mówię, okej, jedziemy na ryby. No i przyjechaliśmy z Marcinem i tak sobie siedzimy, nie? Ale nastawiliśmy się na rzadziej, ale na jakieś przyłowy większe. Lipa. No może siedzieć 3-4 godziny, że tam jakiś leszcz wejdzie, to nie dla mnie. Przerzuciłem się blisko, łowię blisko trzcin, wzdręgi, płotki, skimmersy. A trafić jakiś bonus? Nie mam nic przeciwko. Za chwilę pójdziemy sprawdzić, co tam Marcin wykombinował. Czy w ogóle coś złowił, czy mu bierze, czy zrobił taką samą taktykę jak ja, z daleka przerzucił się bliżej. Lepiej bawić się z drobnicą, niż czekać pół dnia na jednego leszczyka. Przynajmniej ja wolę, bo ja wolę, żeby coś się non stop działo. Jak kolego?
A drobnica skubie, ale zmieniam taktykę.
Czyli?
Daję koszyk bez obciążenia. Ok. Daję koszyk bez obciążenia. Mam suchą zanętę. Znaczy suchą, no niedomoczoną tak aż.
Mhm.
I dam koszyk bez obciążenia, dam metrowy przypon. Założę jednego robaka. Mam w zanęcie glinę.
Smużącą.
No.
Może się zrobi taka fajna smuga. Może będzie koszyk opadał powoli, zanim pójdzie przynęta na długim przyponie i może, bo tu są wzdręgi.
Właśnie teraz miałem powiedzieć, wiem na co liczysz, na wzdręgi. Ja troszkę je odławiam, ale małe.
Może. No właśnie.
Zresztą cały czas małe rybki odławiam, ale...
Spróbuję, no. Spróbuję, wiesz, no nie wiem, no wiesz.
No pewnie.
Po to człowiek jeździ, wiesz, na takie wypady rekreacyjne, żeby się czegoś tam nauczyć, tak? Przetestować.
Na tym to polega.
A dlatego mówię. Dam nawet grubszą żyłkę na przyponie, żeby też jeszcze spowolnić ten opad. Bo widzę, że tutaj generalnie ryba nie przeszkadza jej tutaj grubość przypony w tej chwili.
Nie, ja też mam dość gruby przypon, chyba dwunastkę, wiesz?
Nie wydaje mi się, wiesz.
I ta drobna ryba bierze dość agresywnie, więc nie ma problemu.
Tak. Tak. No mówię, oglądałem wczoraj film na... Facet łowił na północy Irlandii, miał porobione przypony o wytrzymałości miał 5 kg fluokarbon.
Aha.
I na to łowił ryby. I haki miał dwunastki, także
No widzisz. Nie było problemu, nie?
nie było problemu. Także zobaczymy, zobaczymy.
No dobra, montuj sprzęt, zobaczymy jak łowisz.
Może coś się dzieje. Może coś się zadzieje. Cyk. Przypon długi.
No i co, Marcinie?
Próbujemy. Koszyk już opadł. Próbujemy, no nie wiem.
Już próbujesz?
Może coś się zadzieje, no nie wiem. A może nie. Może nie lubią tak, nie mam pojęcia. Po jakimś czasie mówię, brała mi ryba i po jakimś czasie ona siadła.
No, no.
U mnie, nie wiem.
U mnie co? No nie najgorzej, ale...
Ale widzisz, na początku brały lepiej, co rzut, tak?
No.
Więc albo przyszedł drapieżnik, okoń, <clears throat> bo to drobna ryba brała, albo nie wiem. Może za dużo zanęty, nie wiem.
No dobra.
Zobaczymy.
Próbuj, kombinuj, daj znać potem, czy się udało.
Dam znać. Dobrze, nie ma problemu.
No to nara.
Nara. Rafał coś ciągnie. Coś, albo ma szczupaka, albo ma lina, albo ma dużego leszcza. No zobaczymy.
Nie mogę wyczuć.
Nie może, wiesz. No, oby nie szczupak. Bo może być kiepsko, tak? Ale wydaje mi się, że to nie jest szczupak. To nie jest szczupak, on by bił. Rafałek. To będzie lin. Albo duży okoń.
Nie, to nie zakończ.
No nie, okoń też by.
Nie, to jest...
Mi się wydaje,
Szczupak?
że szczupak.
No zobaczymy. Pięknie, pięknie wędka wygięta.
Patrz, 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 patrz.
Nie, to nie jest szczupak. To nie jest szczupak. O, jest szczupak. Jest szczupak.
Oczywiście, że szczupak.
Uderzył w płotkę, tak, bo tutaj... No, tak mówiłem, no to są efekty nęcenia. Może się uda zobaczyć chociaż. No to jest ten bonus. No, no. To nie jest szczupak. Powoli. On już osłabnie, ta ryba słabnie już. Tam już było koszyk widać, nie? Proszę. Ale piękny wir. Proszę, proszę, tu uśmiech. No nie, no fajnie, no wiesz, no. Wiesz czemu mi się to podoba? Bo byłeś zawsze na nie na tym jeziorze.
Szczupak, mówiłem.
Jest, piękny. Masz podbierak. Ale pięknie. Ale jak on się zaczepi, że on nie przegryzł. On, powoli, powoli.
Ja nic nie jestem w stanie robić.
I to taki ładny, powiem, szczupaczek. Może ci pomóc z podbierakiem?
Nie.
Nie, oj, musi sam, musi sam. Walka trwa, dobra. Ja ci tutaj przytrzymię, bo ty masz dosyć lekki ten podbierak. To jest zawodniczy. Proszę. Walka trwa. Poszedł. No niestety. Proszę pokazać tutaj. Proszę pokazać tutaj ten. No zawodu nie ma, bo na szczupaki żeśmy nie przyjechali, tak? No co? Pokaż, w którym miejscu przegryzł przypon.
On go przegryzł, wiesz co? On go przegryzł przy... Ale patrz, jak tu jest haratana.
Nie. Saratana. Nie, chyba na suple puściło, tak?
Nie, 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 nie.
Nie?
Jest przecięty jak brzytwa, widzisz. Nie, nie, nie zobaczysz.
No nie. No to co? <laughs> Ale były emocje, tak? <laughs>
A już liczyłem na linę, ale w pewnym momencie...
Nie, ale było widać, jak już szarpał tutaj, szedł w bok, tak, wiesz. No co, no ale fajnie, no. Znaczy tak, są szczupaki, tak? <laughs>
To tyle, próbujemy dalej.
To tyle. Tak jest. Zara grill.
No już dobre 3 godzinki łowienia. Trochę drobnicy.
No i chłopcy zgłodnieli. Co tu, Marcinku, robisz?
Kiełbasę pilnuję.
Pilnujesz kiełbaski?
Najlepszy ogień taki, nie? Ani się nie przypali, ładnie się równomiernie zrobi od spodu, od góry, w środku.
No. A to z czego ta kiełbasa? Z leszczy czy z węgorzy?
Nie, nie wiem, z pstrągów.
<laughs>
<laughs> Normalna chyba, nie wiem, ze świnki.
Ze świnki. No dobra. Chrupniemy coś i potem połowimy jeszcze z godzinkę.
No tak.
No i trzeba się zwijać, bo szału nie ma. Poza drobnicą.
Szału nie ma, a do pracy trzeba iść. Jutro obowiązki.
Tak jest.
No i w przyszły weekend miejmy nadzieję, że pogoda dopisze, pozwoli.
To zaś gdzieś pojedziemy, nie?
No gdzieś się umówimy.
Dobra. No to jemy.
Smacznego. I co tam, Rafale? No widzisz?
No nie wiem, jakiś skimersik chyba.
Coś tam ciągniemy. Jakaś rybka?
O nie, płota.
Nie.
Płota!
A taka zawodnicza, pokaż mi tylko ten rozmiar.
No. No, aka wiesz, no.
No ale jest. No słuchaj, nudów nie ma, tak? Tak ci mówiłem, no byśmy może rzucali tam dalej, na głębszą wodę. Może byśmy zapali jakiegoś leszcza, może dwa.
Może.
Może.
A może nic.
W ciągu 3-4 godzin, może nic. No ale my się nie lubimy nudzić, tak?
Dokładnie. No, ja nie twierdzę, że to jest złe. Każdy ma inne podejście do wędkarstwa, no nie? Ja lubię, żeby coś się działo.
No.
Mnie nudzi właśnie jakieś takie, wiesz, rzucanie, czekanie pół dnia, bo może jakiś leszcz wejdzie, może nie wejdzie. No, to nie dla mnie, wiesz.
Nie, nie, nie.
Albo są, albo się je łowi, albo nie ma.
Albo nie ma dokładnie. Dokładnie.
Dobrze wiesz, że ja jeżdżę na ryby, czy my jeździmy na ryby, to jeździmy spontanicznie.
No tak.
Kręcimy filmik spontanicznie. Nie jest łowisko przygotowywane, nie jest nęcone, albo nie robimy czegoś takiego, że dowiemy się, że gdzieś tam połowili ryby, już lecimy na szybkiego, bo trzeba film nagrać, bo tam połowili ryby, nie?
Nie no. No ty miałeś dzisiaj być gdzie indziej, nie? Ja miałem być tutaj, a ty miałeś być już, o, 100 km stąd, tak?
Tak, ja... Tak.
Nawet ponad 100 km stąd.
Tak. Tylko że zanim tam wyjechałem z domu, to kolega już spać nie mógł i pojechał tam wcześniej.
No.
I raz, że rzeka wylana, rozumiesz, to jeszcze w dodatku okropnie tam wiało. Tu też wieje, ale tu jesteśmy za tą skarpą trochę.
No, tamten las nas trochę chroni, tak fajnie wieje się.
Tak. Już tam widziałeś ile, 15 metrów.
No wzdłuż, tak.
Tak. Lekko nawet nie ten.
No to jezioro generalnie ono jest dobre, gdy jest, bo dzisiaj mamy południowo-zachodni wiatr. I one właśnie jest dobre, bo on osłania ciebie, wiesz?
No.
Dlatego ja zawsze sobie tak, wiesz, no taki miał dzisiaj być wiatr, tak, dlatego wybrałem sobie te jezioro akurat, nie?
Tak. No ja miałem być całkowicie gdzie indziej, ale że kolega zrezygnował, poddał się, jak zobaczył wylaną rzekę, plus ten wiatr, powiedział nie, nie, chciał mu, <laughs> jak to mówi, w aucie chciał mu drzwi wyrwać, no to mówi, poddał się i mówi nie, rezygnuję, wracam do domu. No ja miałem się położyć spać, ale przypomniałem sobie, że ty przyjeżdżasz tu.
No.
A wiem, że tutaj jeśli chodzi o wiatr, to no wieje jak wszędzie.
No.
Ale tu jeszcze tymi pagórkami może być trochę osłonięte.
To nie jest tak otwarte to jezioro, no.
No tak. I przypomniałem sobie, że ty tu przyjeżdżasz, dlatego rano do ciebie zadzwoniłem, tam nie wiem, pół do siódmej było, czy która.
No, po prostu jakoś tak poszło, 15 koło, tak, ja akurat miałem wstawać.
No.
No.
Dlatego do ciebie zadzwoniłem, czy jedziesz, czy siedzisz w domu, czy się pogody wystraszyłeś. Ale jak powiedziałeś, że jedziesz, no to ja już byłem też gotowy do wyjazdu, no to jestem. No.
No i trochę się człowiek pobawił. No mówię, to są ostatnie promyki, nie? Tej pogody takiej, bo za chwilę wiesz, co się zacznie w Irlandii. Sztormy. Nie będzie dużo czasu, żeby wyjechać. Już mówię, to trzeba będzie łapać każdą okazję, żeby tylko posiedzieć nad wodą, nawet nie mówię, 2-3 godziny. Żeby nie siedzieć w domu.
Jeżeli nic ciekawego nie wymyślimy, to zabiorę cię tam, gdzie w tym roku byłem kilka razy. Mam nawet dwa filmy chyba mam nagrane stamtąd. To jest właśnie kanał, rzeka Brosna wpada, łączy się, a 100 metrów dalej wpada to wszystko do Szanonki, do tej dużej rzeki naszej.
Aha. Proszę.
I z Szanonki też fajne rybki potrafią wejść, no nie? I dużo tam płoci. No i może pobawić się, wiesz. Wiesz, że ja uwielbiam łowić i płocie, no i kocham liny oczywiście, ale płoci uwielbiam, bo dają mi dużo przyjemności.
No to wiadomo.
Ja lubię tego typu łowienie sportowe, non stop coś się dzieje, czy na spławik. Ja raczej zasiadkowcem nie jestem, stricte karpiowym zasiadkowcem.
Tak.
Bo ja lubię takie łowienie, no nie? Karpiarze wolą tam rzucić, raz za czas tam przerzucą sobie, czy przewiozą tym. Inne łowienie. No każdy, wiesz, oczywiście oni łapią wielkie ryby.
Większe ryby, no oczywiście.
No tak, ja wolę takie ryby łapać, ale non stop coś się działo gdzieś w tej drobnicy, zabawa, cyk, cyk, drobny sprzęcik, delikatny sprzęcik, nie?
Tak. Tak.
Ja takie coś wolę. Nie spinam się, bo ja mówię, ja łowię jak chcę. Łowię jak chcę, jak mi pasuje.
Oczywiście nie łamiąc jakichkolwiek zasad ani przepisów.
No to po prostu nie narzucamy, nigdy nie narzuca komuś, jak ma łowić, tak? Każdy sobie łowi takim sprzętem, jaką tam pasuje.
Dokładnie, łów jak chcesz. Wędkarstwem się trzeba bawić. To jest przyjemność.
Dokładnie.
Wiecie, te nowoczesne sprzęty, zasady jak łowić, jak nęcić. Każdy mówi od linijki, jak to powinno być, jakie zestawy. Nie. A gdzie w tym wszystkim jest to właśnie ta przyjemność?
Tak. No właśnie.
Gdzie w tym wszystkim jest ten luz? Łów jak chcesz, zawsze to powtarzam. Pasuje ci tak, łów tak. Ktoś tam się bardziej spina, jest zawodowcem, zawodnikiem. Dobra, wszystko w porządku. Łowi sobie po swojemu.
Dokładnie.
Nikt nie jest lepszy, nikt nie jest gorszy. A jeżeli inni się czują lepsi, to niech będą lepszymi. No, mi to nie przeszkadza w niczym. Ja powtarzam, ja wyznaję zasadę łowię jak chcę.
No tak, tak powinno być.
I zawsze to namawiam innych. Kupujcie sobie sprzęty jakie chcecie, łówcie jak chcecie. To tak.
I czym, jakimkolwiek tam.
To ma być przyjemność, przede wszystkim przyjemność dla was.
Dokładnie. Dokładnie.
Radość i przyjemność. Wędkarstwo to jest fantastyczne spędzenie nad wodą czasu. I co jest ważne, czego wam wszystkim życzę? Towarzystwo.
No też, no to jest najważniejsze raczej. No.
Dobre towarzystwo.
Patrz, branie masz. <laughs> Coś tam ci szarpało.
Aha.
No towarzystwo przede wszystkim, no wiadomo. O.
Jest.
Jest. Spędzić czas.
Tak, bo otóż to.
Porozmawiać, spotkać się, wiadomo, po pracy.
Jedni lubią się spotykać w pubie przy piwie ze znajomymi. My lubimy się spotykać na rybach z wędką.
Na rybach. No i taka znowu
No, taka szybka płotka.
zawodnicza.
Ja to...
No, takie jak na zawodach łowimy.
Chodzę, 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 jej, jej, jej. I takie skubanku jest znowu.
Dobra, kiełbasa dochodzi.
Tak? No to dobra.
No, także
Wstrzymujemy wędkowanie, myjemy.
idziemy się najeść.
Coś tam jeszcze potem złowimy, pokażemy wam. Niewiele tego będzie, ale coś tam będzie.
Na końcu.
No i co? Oglądajcie. Nara.
Nara.
Marcinku, Marcinku.
Ale ej, chodź, bo zobacz. Chyba, chodź, dawaj. Chyba mam rybę na wędce. Może widzowie zobaczą. No miałem, fajnie mi wyprostowała, ale nie. Ale wam pokażę, jakie ryby brałem.
No. Pokaż, pokaż. <laughs> Zabawa przednia. Ile masz? 20 rybek?
No może mam 20. Wiesz, no nie ma co narzekać, bo coś się chociaż działo, tak? Nie było.
A kilka godzin łowienia i jej. W domu byś nie wysiedział.
Proszę, tu. Można zobaczyć. Ja wam pokażę size.
Pokazuj, pokazuj.
Zobacz.
Takie rybki.
Wzdręgi, no.
No wzdręgi, no płotki, no nie ma.
No i dobre.
Niedziela spędzona miło.
Tak. W domu byś wysiedział, nie?
Nie no, daj spokój.
No.
Teraz idziemy do ciebie.
<laughs> Ale ja...
No, ale masz na pewno więcej, ja chcę zacząć. Ja pochwal się. Ja się pochwaliłem, tak?
No dobra.
No to dawaj, dawaj kamerę.
No to idziemy do mnie.
Dawaj kamerę, idziemy do ciebie. Jak już. No to idziemy. Prowadź. Ja tutaj ogarniam, później będę musiał...
Ty, a co to jest?
A to jest od koła zapasowego, bo mi na autostradzie pękła opona, jak jechałem o 3 w nocy z pracy. I powiem wam, jak są Irlandczycy. My tu jeździmy lewym pasem normalnie, tak? To i widział, że jestem na awaryjnych. Miałem dwie jeszcze latarki na dachu. Zmieniałem koło na autostradzie, wiadomo, nie powinienem, no ale nie będę w nocy dzwonił po pomoc drogową. On nie zmienił pasa na prawy, tylko jechał lewym.
No.
Także ja musiałem uciekać i się chować, żeby mi, wiesz, nie rozjechał, wiesz czego, tak? Tacy to są kierowcy, no ale no co, no. No zdarza się. Pierwszy raz w Irlandii przez 15 lat złapałem ten.
Tak, to fajnie porobi, było tak zarośnięte, no nie?
No było, no.
Że kurde.
Znaczy wiesz, tutaj były problemy z mijaniem.
No.
Samochodami się, wiesz o co chodzi.
Ale patrz, kamieniami wysypali.
No jest elegancko teraz.
W tamtym roku to było błoto, piacha.
No ktoś tu się zakopał. Piotrek chyba się zakopał, nie? Fordem, pamiętasz?
Pająk.
Pająk, no. Coś tam było.
Stary, to ja ci tu pokażę.
No dobra, no przecież. Nie zawsze łowi się ten. Nie zawsze łowi się okazy.
Może tu mi się uda?
No z której z której ci pasuje. Zależy, którą, nie wiem, czy praworęczny, no to z tej. A pan już czeka na łodzi. Kiedy tylko się, no masz ładnie, no to masz. No masz, no. Nie jest tak źle. No. No i tak mniej więcej taki size, nie? Taki size, taki rozmiar rybek. No pewnie, fajnie. Wypuszczaj i co? Ja jestem zadowolony.
Ja też, no przecież.
Zapowiadało się jak, nie? Przez pierwsze półtora godziny.
Ja, no ile tutaj będzie? Z 2,5 kilo.
No wiem. Może więcej. No. A pan czeka, zobaczcie tam, o, pan sobie czeka. My się zwijamy, on za chwilę sobie potroluje tutaj z tej strony. Rafał miał szczupaka, może się temu panu uda.
Tak. Dobra. To na dzisiaj tyle tej krótkiej sesyjki kilkugodzinnej, ale przyjemnie było.
No. A, no pewnie.
Nie siedziało się w domu.
Te promyki, zobaczcie, słońce jeszcze świeci. <laughs>
Wiało, teraz przestało, przedtem wiało strasznie.
No i tyle no. Nie jest to jezioro, które ja przepadam za nim.
No nie.
I jakby pogoda pozwalała, to mnie by tutaj nie było, ale jestem. W fajnym towarzystwie.
No.
Drobnica pod krzakami skubała.
Kubała.
Cóż więcej można chcieć. To wszystko, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapeczkę w górę. Wam to nic nie szkodzi, a mnie pomoże. I z uśmiechem życzę wam... Czego możemy im życzyć?
Ja wiem, poniedziałku udanego, bo to jutro poniedziałek, o ciężki poniedziałek, no.
O właśnie, udanego poniedziałku i czekajcie na następny film. Cześć ludkowie!
Nara.